Jak ja mówię, że lepiej, to jest bardzo mądre chyba powiedzenie, lepiej boksować w ringu niż bić się na ulicy. Taka dewiza w tej chwili nam przyświeca, żeby odciągać tych chłopców szczególnie, którzy mają dużo energii.
W ringu zawodnicy wagi 60 kg NOWAK Damian, Ring Busko Zdrój, czerwony narożnik
Więcej jak przeciętnie.
Ale tę energię musi lepiej
Żeby tą energię
i POLSKI
zostawić.
właśnie, żeby nie było agresji w szkole, na ulicy, tylko tą dużą energię, tą często agresję, żeby oni ją rozładowywali w ringu.
Mateusz, Róża Karlino, niebieski narożnik.
I to jest właśnie taki właśnie cel nasz, cel wychowawczy, to jest najważniejsze.
No myślę, że tutaj jesteśmy zgodni co do tego, bo naprawdę przewija się w salkach bokserskich bardzo dużo młodych ludzi. I część, powiedzmy, przychodzi, on jest mocny na ulicy, przychodzi na treningi, staje do sparingu, dostaje nieraz po nosie i on zaczyna się przekonywać, że no nie jest takim mistrzem, jakby mu się wydawało, prawda?
Ring wolny, starcie pierwsze.
I tutaj zaczynamy pracować nad nim, nad jego charakterem i z tego wszystkiego, całego naszego życia wychodzą ludzie naprawdę ustawieni, już można powiedzieć, mówię ustawieni w sensie takim, że ukierunkowani na życie po prostu dalsze, na szacunek dla ludzi starszych, dla swoich kolegów, przyjaciół. I tutaj między innymi boks jest taką dyscypliną.
Znaczy ja to często chłopcom swoim, tym zawodnikom już mówię tak. Weźcie w swoim osiedlu, w swoim blokowisku, znajdźcie tych chłopców, bierzcie tych takich, którzy tam się rozrabiają sami, gdzieś tam niepotrzebnie, weźcie i ściągajcie do nas na salę.
Dokładnie.
To wiecie, często jest tak, wiecie państwo, że ci, którzy są bardzo mocni, bo mają kilku jeszcze kolegów za sobą, są mocni tylko no właśnie tam przed blokiem. Jak przyjdą na salę, jak założę już rękawice, żeby sprawdzić, to już ta ich odwaga i ta energia już gaśnie, tak, i często są bardzo słabi, ale wielu, wielu faktycznie mnie się udało, no to wielu, bo że chyba to liczyć trzeba w setki, setki, tak, że właśnie od to, co mówiłem, że od tego zła ulicy ja odciągnąłem wielu ludzi.
Zaczyna gasnąć. Dużo, dużo wielu. <laughs>
I oni są wspaniali, bo mnie cieszy, jak ci chłopcy kończą studia, są na wysokich stanowiskach wielu. I to jest największy sukces mój. Taki większość tutaj z nas trenerów, wiesz, no.
Ale oni nie zapominają o byłym trenerze.
Oj tak, oj, jestem prywatnie później na wielu ślubach, tak, chrzcinach i jakich tylko imprezach prywatnych, tych już później, jako doświadczeni ludzie, chociaż niektórzy z tych moich pierwszych wychowanków to już też mają po 50 lat.
<laughs> Ale jest to przyjemne na pewno. O właśnie. No dokładnie.
Przykro mi, już nawet po 50.
Można usiąść za stołem i wspominać już.
Oj tak, no. Ale to człowieka cieszy, właśnie mówię, że często trzeba godzić i te obowiązki domowe i dziękować tym naszym małżonkom, że oni nas właśnie pomagają tylko tak.
<laughs> Dokładnie tak.
W tym właśnie trudnej pracy, bo trzeba jednak codziennie prawie trening, a często i dwa razy dziennie. Jest tak u mnie nieraz, że ja w piwnicy trenuję, oczywiście z tymi chłopcami, że nieraz jest tak, że o 6 rano to chłopcy ci, co nie mogą przyjść po obiedzie, bo idą do szkoły, to o 6 przychodzą na trening.
Przychodzą na trening. Dokładnie.
Ale żona już tam wyrozumiała. <laughs> Uwzględniające wszystkie aspekty wychowawcze, wie o tym, że tym dzieciom wielu, wielu, z tej, szczególnie tych biednych, z biednych rodzin, bo tacy no, często trafiają, tak, z rozbitych rodzin, bardzo dużo z rozbitych rodzin.
Taka prawda.
I właśnie to jest najważniejsze, że my, mówię, stwarzamy takie inne warunki, taką, staramy się im to, co nie mają, no niektórzy bez ojców często, matki same chowają, w trudnych warunkach fizycznych i finansowych też.
Za nami pierwsza runda pojedynku Damian Nowak, Ring Busko Zdrój, Mateusz Polski, Róża Karlino.
To my staramy się zastąpić właśnie im tego ojca często i to jest najważniejsze. To jest najważniejsze, żeby to okazać im tą życzliwość, taką serdeczność, żeby nie tak jak często w domu jest, że tam krzyczą na nich tylko i tam <laughs> po głowie często dostają. A nie, to na treningu trzeba, to dyscyplina, to dyscyplina, co innego, musi wykonywać pewne rzeczy i my ich dyscyplinujemy, ale dla odmiany, żebyśmy stworzyli im taki właśnie inny, taki miły, życzliwy, serdeczny klimat, a to i właśnie rodzinny, bardziej, oj, bardziej jak rodzinny, bardziej rodzinny.
Bo się łobuz i tego, ale właśnie. Dokładnie. Rodzinny. Bardziej jak.
I to właśnie cieszy na pewno nas wszystkich, jeśli z tych chłopców wyrastają później wspaniali, wspaniali ludzie, którzy będą przydatni społecznie.
Ale jest to też mobilizacją dla wychowawców, że powiedzmy komuś pomóc.
To też na pewno, bo
Jest to wielka sprawa.
ja jestem dumny z tego, jeśli komuś jestem w stanie pomóc w różnych sytuacjach.
Ring wolny, starcie drugie.
W szkołach, do szkół. I często, no, jak są trudne nieraz mają okresy ci chłopcy, to nieraz, no, wymuszam wręcz oceny pozytywne na razie, bo wiesz, no, <laughs> także
No może odpuśćmy już. <laughs> Bo jeszcze ktoś pomyśli, że pan Myszejewski naprawdę...
no nie, to raczej wiadomo, że to przenosi, troszeczkę przenosi to mówię, ale że człowiek stara się właśnie tym chłopcom pomagać we wszystkich sytuacjach.
Oczywiście był to żart. Tak, tak. Ale wtedy spojrzenie w szkole jest na pewno inne na takiego łobuziaka i powiedzmy sami nauczyciele już również pomagają.
Oj tak, wielu, wielu, tak. Nauczyciele dyrekcja, tak, nauczyciele wychowania fizycznego, oj tak, oczywiście.
Szkoła dużo może pomóc i ta współpraca między szkołą a salą treningową jest bardzo potrzebna i musi być.
Ona musi być, tak, między dyrekcjami szkół, szczególnie z nauczycielami wychowania fizycznego, wychowawcami tych chłopców.
Dokładnie.
Muszą być kontakty, i telefony bez przerwy, i udział niejednokrotnie w zajęciach wychowania fizycznego też chodzą razem.
Sala jest przedłużeniem WF-u.
Tak, także jest to właśnie taki element właśnie obronny, bo to jest najważniejsze, wychowawczy, a przy okazji, jeśli są wyniki, no to cieszy człowieka, ale mówię, najważniejsze to, że tym młodym chłopcom, to jest przecież wiek taki trudny, często, często się wypaczają w tym wieku, że my im właśnie zabezpieczymy ten czas wolny, że oni tą właśnie energię, tą często nadmiar energii spożytkowują w ringu, a nie na ulicy.
Jest to bardzo miłe i cieszy. Dokładnie. No Ulicy. Panie trenerze, serdecznie dziękuję za poświęcony nam czas. Myślę, że kibice boksu również, którzy nas widzą, oglądają. Miło było posłuchać takich wywodów, które po prostu są połączone z boksem. Dziękuję serdecznie. Myślę, że jeszcze mamy dużo czasu i spotkamy się nieraz tutaj na Wszystkiego dobrego.
I w Ostrołęce też, i w Ostrołęce też.
Okej.
Dzięki.
Wszystkiego dobrego.
Cześć. Cześć.
Dziękuję. I powracamy na ring. A w ringu pojedynek kolejny w kategorii do 60 kg. Narożnik czerwony Nowak Damian, ring Busko Zdrój. Narożnik niebieski Polski Mateusz, Róża Karlino.
Podaję obsadę sędziowską następnej walki w ringu Tadeusz Gradziak, Wrocław. Na punkty Jacek Konował, Sławomir Kozłowski, Sławomir Lisowski, Waldemar Porządny i Filip Stefański. Czasownik Maciej Trojan i Andrzej Matys. Ring wolny, starcie trzecie.
Ostatnia runda pojedynku eliminacyjnego w kategorii do 60 kg pomiędzy zawodnikiem klubu Ring Busko Zdrój Damian Nowak a Mateuszem Polskim Róża Karlino.
Króciutka przerwa techniczna i wznowienie pojedynku. Wydaje mi się chyba jedna z najlepiej obsadzonych wag w tegorocznych Mistrzostwach Polski Juniorów. Naprawdę wielu świetnych pięściarzy w tej kategorii wagowej 60 kg, jak również 64. Najlepsze pojedynki jak do tej pory właśnie te dwie kategorie nam zapewniły tutaj w pierwszym dniu rozgrywanych walk. Ostrzeżenie udzielone przez sędziego Macieja Trojana ze Śląskiego Związku Bokserskiego dla zawodnika z Karlina. I koniec pojedynku.
Za nami walka Damiana Nowaka, Ring Busko-Zdrój z Mateuszem Polskim, Róża Karlino. Czekamy na werdykt. Za chwilę w ringu pojawią się Kazimierz Mrugowski, UKS 8 Chojnice i Jakub Sobiesiak, Paco Lublin.
Przypomnę obsadę sędziowską następnej walki w ringu. Tadeusz Gradzik, Wrocław, na punkty Jacek Konował, Sławomir Kozłowski, Sławomir Lisowski, Waldemar Porządny i Filip Stefański. Sędziowie czasowi Maciej Trojan i Andrzej Matys.
I za moment poznamy zwycięzcę w tym pojedynku. Sędzia Maciej Trojan zbiera karty punktowe, które następnie powędrują do sędziego głównego tegorocznych Mistrzostw Polski. A jest nim wiceprezes do spraw sędziowskich Polskiego Związku Bokserskiego, pan Andrzej Filipek. No dosyć długo trwa to
W kategorii 60 kg stosunkiem głosów 3-2 zwyciężył Mateusz Polski, Róża Karlino.
ogłaszanie werdyktu. 3-2 dla Mateusza Polskiego.
Za chwilę w ringu pojawią się Kazimierz Łęgowski, UKS 8 Chojnice i Jakub Sobiesiak, Paco Lublin.
Róża Karlino.
Łęgowski narożnik czerwony.